No i okej. Przeskakujemy na Sokratesa i będziemy zaraz się zbierać, jak widać.
To oddaj już tą dziobową. Popuść, popuść, Bartek, popuść.
No bo wychodzimy z portu. Tak?
To teraz robimy klar na odbijacz.
Buchta przez Bartka zrobiona, schowana na dziób. I podbijacze schowane. I możemy wychodzić. Klar na jachcie zrobiony. Wychodzimy z portu.
Startować.
Ostatni rzut na Marinę Świnoujścia.
Godzina 10. No jaka.
Godzina 10:00, więc wszystko zgodnie z planem. Patrz, ta Smila stała w Szczecinie, tam gdzie my, na wałach Chrobrego. I też przypłynęła tutaj.
A kanał Piastowski mamy do 14 zamknięty.
A co, minę wyciągają?
Miny.
A miny wyciągają, tak? Na kanale Piastowskim. No to akurat w drugą stronę.
Tak byśmy dzisiaj, no i tak byśmy zresztą wcześniej nie byli w kanale Piastowskim. Po 15.
No, jakbyśmy dzisiaj płynęli.
I kolega na jednym rejsie nauczył mnie szybkiego buchtowania, gdzie się nie skręca. Zobacz, jak cwanki. Nie wiem, czy widziałeś tak.
Nie, nie widziałem.
I się nie kręci.
Bardzo fajny patent.
Dlatego mówię, zawsze coś z takiego rejsu się dowiesz.
No właśnie, dlatego trzeba pływać z różnymi kapitanami i od każdego wyciągnąć jakieś nowe rzeczy i zapamiętać, tak? I szybka buchta już powieszona na relingu. Widziałeś, Jureczku?
Tata, bądź kolejny stoi.
Zapamiętałeś? Ucz się.
Chyba
No to o to chodzi właśnie, żeby się uczyć.
Bądź kolejny stoi.
To są takie drobiazgi, które później ułatwiają życie.
Bądź kolejny.
W obu strony się zapuka. Jeszcze, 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 jeszcze. No dobra.
Zobacz, Jurek, jak jedzie na skuterze wodnym. Zobacz, przy takiej szybkości bez kasku to jakby z betonem się zderzył w razie wywrotki. A tam następny motoróweczką.
Wbrew pozorom woda jest bardzo twarda.
Następny motorówką. Zobacz, jak jedzie. Prosto na nas. Skręcił. I zobacz, oni wypłyną, 10 minut już są na drugim brzegu. Trzeba szukać przyjemności pływania.
To przyjemność jest wiatr we włosach.
Dobrze, na klacie.
To tak jak jeść owoce, łykając, nie gryząc. Nie czujesz smaku.
Takim płynąłem.
No to super, jak takim płynąłeś.
Zasuwałem takim na maksa.
Okej.
Chodź. Siadaj. Tu jest kompas. Patrzysz na kompas, to tą białą kreskę widzisz. Mamy 300, 310. I tak, trzymaj kurs 310, ale musisz tam patrzeć. Lewego halsu. A dlaczego lewego halsu? Bo żagiel jest po prawej stronie. A ja idę grota przygotować. Bartek, podnieś. Tak.
Ale jaką?
Lewego.
Lewego. To on tam mieszka w tygodniu?
Hmm?
On mieszka tam w tygodniu, tak?
Mieszka. Przyjeżdża. Hałasuje.
Przy samej plaży to wiesz, no to 5 metrów, jak tu zobacz, jak tutaj. Niektórzy to tu wypływają sobie wpław. Odważni. O!
Myślałam, że jakaś ryba wyskoczyła.
Po prostu trzeba siebie ustawić w dryfie, czyli jechać na plecach. Wiesz taka?
Aha.
Siebie ustawiają w dryfie, będąc na plecach i nie płynąc na plecach, ale się utrzymując, żeby nie spadać do wody.
Mhm, rozumiem. A tam już Niemcy. Jurek, kurs, pilnuj.
Jak tam na horyzoncie?
Jak tam kurs?
Okręty podwodne widać? Nie widać?
Przyzwyczaiłem się do rądla i że prawo to lewo, a lewo to prawo.
A właśnie, no widzisz.
Puszcza wodę.
Nie, to i tak spadnie.
Widać? Widać. Wiesz, to co, że to są sieci głębinowe, tak? Zobacz, że nie ma tutaj w ogóle innych patyczków, tak jak tam pływaliśmy, tylko jest ten jeden. Wystawiony oznacza sieci i one są głęboko w wodzie. Zasady działania autopilota.
Autopilot składa się tutaj na kole z silnika trokowego, sprzęgiełka, który zasprzęglamy. O. I tu musimy wcisnąć auto. No i później sobie, o.
No i zobacz, widzisz, on już sam patrz. Widzisz? No i on już koryguje kurs.
Tutaj możesz korektę zrobić o 1 stopień do przodu, do tyłu, o 10 do przodu, o 10 do tyłu.
A czemu jest 3,13?
No to jest kurs kompasowy.
A powinno być 300.
No bo wiesz, to nie jest skalibrowane, bo trzeba by było ustawić go w kalibrację. Zresztą ten kompas też nie pokazuje dokładnie. Tu jest dużo metalu i on trzeba by było też go ustawić.
Wariuję.
Bo jest coś takiego jak kurs kompasowy i kurs rzeczywisty, tak?
No bo kompas 3.
I kurs GPS już teraz wszedł.
O właśnie.
Jeszcze inna. Jeszcze dodatkowy.
My mamy kurs GPS, co to?
Też.
Kurs GPS to będziesz miał tutaj pokazany na górze.
No mamy.
Ale tu, wiesz, na tym ploterze.
Mamy.
I każdy z tych kursów będzie inny. To znaczy, wiesz, jak się prąd wyłączy, to on traci kalibrację swoją i trzeba było włączyć go w tryb kalibracji, zrobić dwa kółka i on się wtedy skalibruje. Jak będę płynął przez Atlantyk i będę chciał trafić na drugą stronę do Nowego Jorku gdzieś tam, to go skalibruję.
A na Atlantyku nie ma sztormu?
I są. Tutaj w zasadzie to ciężko nie trafić na drugą stronę Bałtyku. Nawet na słońce. Jeziora są większe. No nie, nie, nie. Teraz popuszczaj, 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 popuszczaj. Dobra, nagoń. Nagoń.
Ale źle zaknagowałeś, bo ci się liny krzyżują na kabestanie. No, na górę. O tak. Później jak... Nie, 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 jeszcze raz. Kręć. Później jak wiatr przywieje i naciągnie te liny, to jest problem wyrwać tą. O, tak, dobra.
I teraz Zbyszek zostaje na stałe, tak? Dziś płyniemy na motyla, tak? Jak popatrzymy tam, o, widać, mamy wiatr idealnie od rufy, tak? For the wind, tak? I zobacz, jeden żagiel jest na lewą stronę, widzisz? Grot jest na lewą burtę, tak? Genua jest na prawą burtę. I teraz będziemy się z nimi ścigać. Oni mają większą łódkę, większe żagle, powinni szybciej płynąć. I teraz liczy się technika. Na regatach wbrew pozorom nie wygrywają ci, którzy mają lepsze łódki, tylko ci, którzy mają lepszą technikę, tak? O to chodzi. I zobacz, byli daleko i spokojnie, przez to, że zrobiliśmy taką sztuczkę, widzisz, z bosaka wytyk, to się napełnia ładnie. Teraz tylko sternik musi utrzymać idealnie kurs, ale myślę, że da radę. Jest duże prawdopodobieństwo, tak?
Sternik?
No.
Czyli już nie kapitan.
No nie ja tutaj za sternika, kapitan tam trzyma bosak. Widzisz?
Najważniejsza rola.
No najważniejsza. Kapitana rola najważniejsza. No jak widać, pomalutku zbliżamy się do nich
Wypłynęliśmy w morze.
i gonimy ich.
Też chmurka wiała, troszeczkę fali było.
Ponieważ w tym tempie byśmy ich dogonili pod Bornholmem, więc trochę zmieniamy taktykę. Spróbujemy dłuższą drogą ich wyprzedzić. O tak to nazwijmy. Czyli halsowaniem. Pomimo, że oni będą płynąć na wprost, a my zygzakiem, upraszczając, to jeżeli nabierzemy większej szybkości, to ich wyregacimy. Jak mamy wygrać? Jak ma być Polska górą, jak nawet żagle nie chcą się wypełnić? Trochę się namęczymy. Nie mamy. My zrobiliśmy teraz zwrocik, tak?
Tam chyba widać Bornholm albo coś.
O, mamy prędkość 4, 3, 9.
Bornholm jest tam.
Albo coś tam widać.
I chcemy teraz, zobaczymy, co to z tego wyjdzie.
Te białe?
Dobrze, oni tam, albo wygramy, albo nie. Musimy teraz przeciąć im przed dziobem. Jak za rufą, to przegraliśmy. Niestety taktyka nie była dobra, ale jak przed dziobem im przejdziemy, no to taktyka była prawidłowa. No. Zobaczymy, jaki będzie wynik. I niestety z regat nic nie wyszło.
Przegraliśmy. Wiatr sobie z nas żartuje.
I płyniemy.
Płyniemy z powrotem pod Świnoujście wzdłuż plaży. Niestety. No jak mamy wygrać, jak nie mamy wiatru?
No ale za granicą byliśmy.
<laughs> No właśnie, ale za granicą byliśmy, tak jest. Technika była dobra, ale nie sprzyjał nam Neptun.
Muszą być te takie linki małe, muszą być prosto. No i są.
Wicki.
Trzymaj Bałtyk. Na bagno.
Słuchaj, żeby nie łopotało, tak?
Cierpliwości.
No zaczyna już trochę wiać, no.
No mówię, że tak chciałam, żeby wiało.
No właśnie, jeszcze troszkę już będzie super, tak? Już zaczyna się normalne żeglowanie, tak?
Zdjęcie małych węzłów Dwa, znaczy dwa.
Nie? Czyli dwa węzły, no. Przecież tak.
Foka, przodluzuj.
Ale...
Jest, prawy foka, odluzuj.
Lewy foka, przód wybieraj.
Poczekaj, poczekaj, przejdzie linię wiatru. Przepchnie go. O, i teraz wybieraj.
Wybieraj, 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 wybieraj.
No, utknęło.
Nie, nie, poczekaj, zobacz, jak się wypełnił. O, pięknie.
Dobra, knaguj, knaguj, knaguj. O, dobra.
No i płyniemy dalej.
Jak to wiesz, to chodzi? O tej porze wiaterek miał jeszcze bardziej zdychać.
Nie ma kobiet, sami mężczyźni i można sobie pożeglować, tak?
I mamy 6,1 węzła.
Że za duży przechył, no i 6,1 węzła, prędkość nabieramy. Słychać zresztą nawet, popatrz, no właśnie, Jureczku, posłuchaj, słyszysz? Już od razu słychać, że nabieramy prędkość, słyszysz?
No i takie pływanie mi się podoba.
6,3.
A widzisz,
Co nie, Bartek? Takie pływanie jest fajne.
to jest prawdziwy smak żeglarstwa, tak?
A tu mamy 6,8 na dole.
No, a woda 6,8 widzisz pod nami.
No to cieplej
To jest właśnie smak żeglarstwa. Żeby teraz przypłynąć do Świnoujścia, to już słyszałeś? O co chodzi? Czy jeszcze raz? To poproszę jeszcze raz. No, Jurek, o co chodzi? Czemu teraz kombinujemy? Że...
No, bo mamy wiatr od wschodu.
No właśnie, zmienił się wiatr, tak? Więc teraz troszkę zygzakiem, tak?
Lubię to.
Pa, nagra jak nam przypływa.
Tam są łosie ja też.
No to puść mnie tutaj.
Szczególnie jak ja byłam na takie małe, takie.
Myślę, że to tak łatwo nagrać. O, pola, dobra, możesz siedzieć. Możesz siedzieć.
Fajnie, tutaj
O, widzisz jak ładnie. Ładnie.
nagraj tą zwolnionym tempem.
Dobrze, Jureczku.
Tak płynąc na Bornholm, to można w 7 godzin dopłynąć.
Kiedy będziemy płynąć do Świnoujścia?
Jeszcze trochę. Na razie do Międzyzdrojów płyniemy. Czyli na Bornholm, tak?
Mi się tylko odechciało na bon.
Nie? Taka chmura wielka, wysoka. No tu nie ma nic. Jakieś tam trochę cirusków takich, altocirusków.
A wiatr dmucha. Kumulusa nie ma, a wiatr dmucha.
Jak skrzydło samolotu. Pełnią taką samą funkcję przy kierunku na wiatr. Czyli strugi powietrza opływające żagiel z jednej i z drugiej
Nie wiem.
Ale my
strony mają różną prędkość.
Słuchaj.
płynęliśmy chyba.
I teraz zobacz, z tej strony od zawietrznej szybko przepływają, prawda? Od nawietrznej. Od zawietrznej muszą okrążyć całość i płyną wolniej. Więc tam się robi tak zwane podciśnienie. No i te podciśnienie nas zaczyna ciągnąć w tamtą stronę.
Jak coś, to jesteśmy już bardzo, bardzo, bardzo daleko.
Dobra, do zwrotu.
Rozpocząć. Jest do zwrotu.
Jeszcze nie.
I luzuj.
Jest luzuj!
Dobra, odłóż. A mamy trochę cienia. Cienia.
No. Na sprzęciu.
Poproszę telefon.
Lecimy z tym koksem.
Za ostro trochę płyniesz.
Dobra, odpadnę trochę, tak?
Na sprzęciu.
No.
O, tak.
O, tak jak teraz, dobrze.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze odpaść? Dobra, odpadam.
O.
Jurek nie. Dobra. Dobrze, 4,2, knota 4,3. 4,4, dobra, nabieramy. Prędkość 4,5. No, już miło. 4,7.
Bartek, słuchaj, bo nie myśl, tylko po polsku mówimy.
Bo jak po sterze i lepiej słychać pomysł.
Na rumplu jest trochę inaczej, a tutaj przy sterze
Przesiadłeś się teraz z rumpla na ster i dlatego masz trochę inaczej, tak? On wolniej reaguje, tak? Ruszasz tym kołem sterowym i dopiero po chwili zaczyna reagować, tak?
Teraz ustawić sobie prosto i zobaczyć, czy tak właśnie nie skręca. Tak nie skręca. Płyniesz na 180. Co nie?
mamy kurs 180, tak?
No ja sobie zrobiłem 180.
Czyli gdzie płyniemy?
A co?
Na południe płyniemy.
Czy w ogóle, jak to się będzie działo z tym kursem?
Za chwilę nam po francusku będą mówić.
Zaraz ja po szybkości. Jaką masz teraz szybkość?
5, 2.
Popatrz gdzie, bo nie wiesz gdzie. Pokaż mu, Jurek. Tu jest szybkość, tak?
5, 3.
No 5,3, no to widzisz. No to zaraz zobaczymy, jak to z tym kursem. Jak zwolnimy, to znaczy, że kurs się zmienił. Tak? Będzie wszystko widać.
5, 1.
A widzisz? To coś uciekło już.
Ja 5, 1 akurat się zwolniło, bo 5, 3, 5, 2.
Aha, no widzisz. To nie jest takie łatwe, jak się wszystkim wydaje, prawda? Że to takie żeglowanie to taka prosta sprawa.
5, 2, proszę bardzo.
No.
5, 2.
Super, trzymaj kurs.
5, 1.
Słyszę normalnie, jak woda płynie, że szybkość jest.
2, 5, 1.
Okej.
I teraz tak.
Patrz, co się z żaglem dzieje, tak?
Nie oż, tylko tak trzymaj kurs. Poprawimy tak.
Fajnie się robi żagle.
No i tak sobie teraz później.
Jurek, trzymaj kurs. Jaki masz kompasowy? Nie kręć kołem sterowym, tylko trzymaj kurs.
Sprawdzam, gdzie się trzymam. Na jakiej? 0,30.
No to 0,30 trzymasz.
Ale nam
Bez kompasu, tylko na azymut, tak?
teraz trzymam kurs, żeby wyminąć szarki.
Mhm.
Tyle mamy. A, 10 metrów głębokości.
Ciężko, co? Czy dajesz radę?
Trudno znaleźć trzymanie kursu.
Proszę.
O! Zobaczę, gdzie płyniemy. Czym to jest?
Na trójce to.
Tam trzeba wiedzieć też, jak płynąć, bo tam jest też taki wąski kanalik, bo
Wracamy do Świnoujścia. Dobijamy w marinie. Koniec przyjemności, szara rzeczywistość. Ale urlop jeszcze się nie skończył.